Hej, witam się z Wami w nowym filmie. W związku z tym, że pod moimi poprzednimi filmami było dosyć dużo pytań na temat tego, jak wyglądał nasz wyjazd na Lofoty, jak go zorganizowaliśmy, ile co nas kosztowało, na co zwrócić uwagę, no to dzisiaj chciałam Wam przygotować takie skondensowane podsumowanie tego, co warto wiedzieć przed takim wyjazdem. Więc jeśli te kwestie są dla Was interesujące, to zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o to, kiedy najlepiej jest jechać na Lofoty, no to moim zdaniem są dwa takie możliwe rozwiązania, żeby wyjechać właśnie do Norwegii. I albo jest to zima, kiedy mamy możliwość zobaczyć zorzę polarną, ale wtedy też jest dużo śniegu, bardzo zimno i to są dosyć trudne warunki, więc jeśli chcecie sobie pochodzić po górach czy pozwiedzać tego typu okolice, jak my mieliśmy możliwość, no to nie będzie to niestety wówczas łatwe. Druga opcja, no to jest ta opcja, którą my wybraliśmy, czyli czas, kiedy jest dzień polarny, czyli cały czas jest dzień i nie zachodzi słońce, nie ma nocy. To ma miejsce od końca maja do lipca, bo my już byliśmy na końcówce. Jak wyjeżdżaliśmy z Lofotów, no to już były takie szare noce, że przez godzinkę na przykład robiło się szarzej, ale też to było dla nas bardzo ciekawe doświadczenie, że w ogóle te słońce nie zachodziło faktycznie i przez całą dobę było jasno, bo to jest świetne rozwiązanie, jeśli chcecie sobie dużo pozwiedzać, bo nie było problemu z tym, żeby chodzić po tych górach w nocy, czy eksplorować naturę właśnie poprzez noc, dlatego że cały czas było jasno. Też świetnym doświadczeniem jest te Midnight Sun, które jest o północy i wtedy jest e, słońce, które nie zachodzi. Jest to taki prawie zachód słońca. Świetnie go widać właśnie z gór, kiedy jest nad wodą, bo nie wiem, czy to było morze, czy to już był ocean widoczny. Jeśli chodzi o oglądanie samego tego zjawiska, to my mieliśmy wybrany taki punkt, który jest łatwy dostępnie samochodem, żebyśmy mogli z Mikołajem się tam dostać. I nie było problemu nawet z wózkiem tam przejechać. Co więcej, tam jest bardzo fajna taka trasa, która ma kilka kilometrów i można sobie spoko pospacerować z owieczkami właśnie poprzez zbocze góry, gdzie z boku jest woda i wygląda to pięknie, jest bardzo klimatycznie właśnie w nocy podczas takiego spaceru. My potem po północy, jak już pooglądaliśmy sobie te słońce, no to właśnie wybraliśmy się na jeszcze taki długi spacer, gdzie tam dwie i pół godziny chyba spacerowaliśmy i dopiero wracaliśmy do naszego mieszkania. I na Lofotach jest naprawdę sporo do zobaczenia, z tego względu, że gdzie się nie obrócicie, to wszędzie jest pięknie. Właśnie jak wspomniałam, są góry, jest woda i jest na co popatrzeć, jest co zwiedzać. Tam są takie ukryte, piękne miejsca, które musicie odkryć, jeśli tam jedziecie. Bo jeśli chodzi o takie przewodniki, no to w większości są wskazane te miejscowości turystyczne, czyli Reine, które pokazywałam Wam w poprzednim vlogu. Tam macie też właśnie te Henningsvær i inne tego typu miasteczka. Ale to są już właśnie te miejscowości stricte turystyczne, gdzie jest bardzo dużo ludzi i trudno o taką wolniejszą przestrzeń. Natomiast jest mnóstwo takich ścieżek, którymi można iść bokiem, żeby samemu coś odkryć. Można iść na szlak. My nie chodziliśmy na te szlaki takie górskie typowo, bo tam z wózkiem byśmy się nie przedostali.
Ale jeśli chcecie sobie tego typu wyprawy zafundować, no to wtedy też jest bardzo dobra opcja. Ja Wam tutaj zostawię pod filmem jakąś informację na temat tego, gdzie są fajne miejsca, które nie są takie oblegane przez ludzi, a nam się sprawdziły właśnie dlatego, że były dosyć przejezdne nawet z wózkiem, a były rewelacyjne, jeśli chodzi o widoki. Jeśli chodzi o to, jak się dostać na te Lofoty, no to są dwie opcje. Jedna opcja jest taka, jak my wybraliśmy, czyli jechać samochodem i można bez problemu przeprawić się promem i wówczas dotrzeć do Norwegii. My jechaliśmy przez Finlandię. Jeszcze jest możliwa opcja drugą stroną. My natomiast wybraliśmy tą z tego względu, że była krótsza, dlatego właśnie tą trasą wracaliśmy. Natomiast z tego względu, że chcieliśmy zahaczyć o wioskę Świętego Mikołaja w Finlandii i o Nordkap właśnie na dalekiej północy Norwegii, no to też tamtędy wybraliśmy się na naszą trasę dojazdową do Lofotów. Inna opcja to jest taka, żeby polecieć tam samolotem i wynająć się na miejscu samochód. Dużo osób też wynajmuje kampery. Z tego, co my się dowiedzieliśmy, no to też bardzo drogie są te kampery, jeśli chcecie wynająć w wypożyczalni, ale są grupy na Facebooku właśnie dla Polaków w Norwegii i tam Polacy wynajmują za połowę ceny te kampery rodakom, więc możecie z tej opcji skorzystać, jeśli szukacie budżetowych rozwiązań. Czy Lofoty są drogie? Ogólnie Norwegia jest dosyć drogim kierunkiem podróżniczym i jeśli chodzi o nasz wyjazd, gdzie my właśnie podróżowaliśmy w cztery osoby i podróżowaliśmy autem, to całkowity koszt naszego wyjazdu to było niespełna dwadzieścia osiem tysięcy siedemset złotych. Cała nasza podróż trwała osiemnaście dni i cały ten koszt rozłożył się nam na ten czas. Najdroższe były oczywiście noclegi, za które zapłaciliśmy czternaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych. I tych noclegów mieliśmy w sumie piętnaście, bo przez e, część czasu jechaliśmy również nocą. Za paliwo i kwestie związane z transportem zapłaciliśmy trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa złote. Jedzenie w restauracjach jest bardzo drogie, więc za samo jedzenie w restauracjach, a byliśmy w nich bodajże czterech, więc e, niezbyt dużo, zapłaciliśmy dwa tysiące osiemset czterdzieści jeden złotych. W sklepach na zakupy spożywcze i jakieś takie bieżące wydaliśmy pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I na jakieś pamiątki, produkty lokalne wydaliśmy dwa tysiące sześćset dwadzieścia cztery złote. Jeśli chodzi o nasze tipy tutaj na oszczędzanie, no to właśnie po raz unikać tych restauracji, no bo są one jednak drogie. Trzeba liczyć się z tym, że idąc w cztery osoby do restauracji, no to około sześćset złotych trzeba zapłacić. I jest to dosyć spora suma, bo też te porcje nie są na tyle duże, żeby się tym najeść. Natomiast fajne jest to, że w Norwegii czy w Finlandii dają wodę do posiłków gratis, nie trzeba jej osobno zamawiać, bo tam się pije wodę z kranu głównie, z tego względu, że ona jest dobrej jakości.
I tutaj odchodzi ten koszt napojów, ale to też z kolei przekłada się na to, że w sklepach jest trudno ją znaleźć. Ja wiem, że dużo osób pod moimi filmikami pisało, że nie ma problemu z dostępnością wody niegazowanej w sklepach, natomiast na Lofotach widocznie jest, bo ja miałam bardzo duży problem z tym, żeby ją znaleźć w takich, wiecie, typowych półtora litrowych butelkach, bo taka w bańkach pięciolitrowych, no to była oczywiście. Ale jeśli chciałam kupić coś do samochodu, żeby wypić to po drodze, no to wtedy już robił się tutaj problem. Co więcej, tam też mają wszędzie te kaucje na butelki, więc butelki trzeba zbierać ze sobą, oddawać do automatu i później brać bilecik, żeby on odliczył nam się od zakupów. I to też jest dosyć problematyczne, bo to dotyczy wszystkich właśnie butelek plastikowych, puszek i innych tego typu produktów. Jeśli chodzi o same artykuły spożywcze, no to myślę, że tutaj cena, jeśli chodzi o nasze zakupy w Polsce, to tak jak mniej więcej robię swoje zakupy na tydzień, to myślę, że w Norwegii ich koszt był mniej więcej półtora do dwóch razy większy. Jeśli chodzi o transport, to trzeba pamiętać o tym, że Norwegia niektóre odcinki dróg ma płatne, więc trzeba się zarejestrować u nich na stronie i tam wówczas mm, będą przychodzić opłaty. Nam jeszcze nie przyszły, a byliśmy chyba na dwóch takich płatnych mostach, więc oczekujemy, żeby przyszło nam wezwanie jakieś do płatności. Płatne są też parkingi i wtedy oni mają aplikację Easy Park bodajże, czy co, albo może to jest z Polski. Mają w każdym razie jakąś swoją aplikację, ona jest oznaczona na parkingach, wtedy tam też trzeba się zarejestrować i w ciągu czterdziestu ośmiu godzin zapłacić za te parkingi, bo mm, też tam są automaty, ale nam na przykład nie czytało rejestracji w tych automatach i musieliśmy mm, czekać, aż to się pojawi w systemie i płacić zdalnie. Pod kątem kosztów transportu też polecam zwracać uwagę na to, jaki jest koszt na poszczególnych stacjach benzynowych paliwa, dlatego że on potrafi się bardzo między sobą różnić i to były różnice tego typu, gdzie na przykład wychodziła złotówka w przeliczeniu na litrze paliwa. Więc to było dosyć sporo i też czailiśmy się na takie, wiecie, jak widzieliśmy, że jest tańsze to paliwo faktycznie, to wtedy dolewaliśmy, żeby wyszło nas to taniej. Płaciliśmy też dwa razy za prom i tutaj wybieraliśmy najtańszą opcję, bo tam macie dostępne możliwe opłaty za prom, są dostępne godziny, kiedy te promy odpływają. Można wziąć na promie kabinę, my kabin nie braliśmy, bo ten rejs promem trwa dwie i pół godziny, więc stwierdziliśmy, że to się mija z celem, żeby za to płacić. Woleliśmy spędzić ten czas jakoś na tym promie, tam są sklepy, jakieś restauracje, można wyjść na wierzch tego statku i sobie tego promu i można wtedy podziwiać sobie widok, ale wtedy też mocno dosyć wieje, więc trzeba się na to przygotować, że jest dosyć zimno. Jeśli macie jakieś cieplejsze ubrania, to wtedy można się tam właśnie wybrać. Ale też różnice w cenie tego promu były bardzo duże, bo ten prom, który my wybieraliśmy, to płaciliśmy tam chyba czterysta siedemdziesiąt złotych za rejs, natomiast były też takie, w których ta cena wynosiła nawet tysiąc pięćset złotych. My płynęliśmy z Tallina do Helsinek i później z Helsinek do Tallina I ten prom kosztował nas właśnie, tak jak wspomniałam, te czterysta siedemdziesiąt złotych, ten drugi chyba był trochę droższy, ale płynąc do Helsinek wybieraliśmy prom, który był o godzinie bodajże dwunastej i pod tym względem też planowaliśmy nasz wyjazd, żeby na ten prom zdążyć. Natomiast jeśli wracaliśmy, no to najtańszy był prom o godzinie piętnastej i wracaliśmy o piętnastej i pod tym kątem też dostosowaliśmy swoją trasę. Jeśli chodzi o noclegi, no to my korzystamy przede wszystkim z Bookingu, no bo już od lat korzystamy z tego serwisu i nam się to sprawdza. I my zaplanowaliśmy sobie taką trasę wypadową już na Lofotach, żeby nie jeździć codziennie z tymi wszystkimi tobołami, no bo to było Tetris w tym samochodzie, żeby się zapakować z wózkiem, mimo że mieliśmy bagażnik zewnętrzny. I ja powiedziałam, że chłopaki chcieli takiego rozwiązania na początku, ale ja im powiedziałam, że to się mija z celem i jak mamy tak się bawić, no to ja w ogóle nie jadę na te wakacje, bo wcale nie odpocznę w taki sposób. Dlatego znaleźliśmy sobie bazę wypadową na Lofotach. Szukaliśmy po cenach już kilka miesięcy wcześniej i my zdecydowaliśmy się na Stamsund. Wybraliśmy Lofoten Panorama i jak najbardziej mogę Wam polecić, bo obsługa jest fantastyczna, nie było żadnych problemów, mieliśmy dostęp do pralki, e, mieszkania były w pełni wyposażone. Ten nocleg za dziesięć nocy kosztował nas dziesięć tysięcy trzysta złotych, a mieliśmy cały domek dla siebie, był w linii brzegowej, widok piękny, wszystko właśnie w mieszkaniu się znajdowało, zmywarka, lodówka, piekarnik, mikrofalówka, więc można było na spokojnie sobie coś ugotować, żeby było taniej. No i przede wszystkim też wiedzieli, że jedziemy z dzieckiem na wózku, a to był domek po schodkach. Oni zbudowali nam specjalnie dla niego rampę, żebyśmy mogli wjechać i nie było absolutnie żadnego problemu, żeby tam się dostać. No i też rezerwowaliśmy nie przez Booking, tylko bezpośrednio przez nich, bo z Bookingu znaleźliśmy sobie ośrodek, ale napisaliśmy do nich, bo mieliśmy tam pytania odnośnie właśnie dostępności związanej z tym wózkiem i oni nam odpowiedzieli, żeby rezerwować bezpośrednio przez nich. Wtedy dostaliśmy też zniżkę, no bo oni muszą dla Bookingu płacić prowizję, więc jeśli jedziecie na jakiś taki dłuższy pobyt, no to polecam właśnie kontaktować się bezpośrednio z tymi ośrodkami, bo ta cena może być niższa właśnie nawet jeśli macie zniżki na Bookingu jak my, bo faktycznie wychodziło to sporo taniej, bo my chyba z tysiąc czy tysiąc pięćset złotych zaoszczędziliśmy. Jeśli chodzi o noclegi na trasie, to my rezerwowaliśmy wcześniej tylko ten pierwszy nocleg, który mieliśmy za Helsinkami, bo mieliśmy pierwszy nocleg mieć w Helsinkach, ale w Helsinkach były bardzo wysokie ceny tych noclegów, więc wybraliśmy miejscowość trzydzieści kilometrów za Helsinkami i tam już były ceny tańsze. Co fajne, to w Finlandii też są sauny bezpośrednio w mieszkaniach, tam mieliśmy też saunę w mieszkaniu i też super standard, w pełni wyposażone mieszkanie i zapłaciliśmy za to bodajże sześćset złotych, więc też myślę, że jak najbardziej spoko. Dalej mieliśmy nocleg w Rovaniemi. Tam właśnie to jest miejsce, gdzie jest miasteczko Świętego Mikołaja. I tam jest dosyć drogo, całe Rovaniemi jest drogie. Nocleg mieliśmy dosyć tani, też mi się wydaje, że około siedemset złotych zapłaciliśmy za nasze cztery osoby. Też była sauna w mieszkaniu oczywiście.
Jak na Finlandię przystało. Natomiast jeśli chodzi o ceny same w tym miasteczku Świętego Mikołaja, no to tam jest bardzo drogo, bo za zdjęcie z Mikołajem zapłaciliśmy czterdzieści euro, no wiadomo, cenią się, ale jak już byliśmy, no to trzeba było z tego skorzystać. W tym sklepie z pamiątkami też bardzo dużo produktów jest w takich wysokich cenach. No i pozostałe planowaliśmy na bieżąco, mniej więcej widząc swoją trasę i to, jak ona przebiegała. Nordkap zajechaliśmy właśnie na Midnight Sun, żeby sobie popatrzeć na te słońce. Było tam pięknie, bardzo dużo ludzi było też. Było też bardzo zimno i pamiętam, że zjadłam tam najlepsze kanapki w samochodzie, jakie jadłam w życiu, bo kupiliśmy na stacji benzynowej chyba jakieś takie fińskie chlebki owsiane i zjedliśmy je właśnie z jakąś szynką i serkiem, który też tam kupiliśmy i były naprawdę rewelacyjne. Bo wiecie, człowiek taki wygłodniały, no to to wtedy zupełnie inaczej smakuje. A jadąc stamtąd właśnie już byliśmy dwadzieścia cztery godziny w trasie i tak niezbyt przytomnie ogarnialiśmy ten nocleg. No i wszystko byłoby spoko, bo nie było tam po prostu zmywarki, był to domek taki na uboczu. Pomijając to, że nie był jakoś specjalnie wyposażony, no to to bym przeżyła, ale było tam tragicznie brudno. Zastaliśmy łóżka w ogóle niepościelone, że mamy sobie tą pościel sami założyć. A była ona taka, wiecie, wymiętolona, wyglądała okropnie. Ja nie wiedziałam, czy ona była prosto zdjęta z tego łóżka, czy była czysta. I baliśmy się tam spać, więc przekoczowaliśmy na kanapie, tylko trochę się zdrzemnęliśmy i zaraz o szóstej rano pojechaliśmy w dalszą drogę, bo tam tylko zdołaliśmy się umyć. Też był jakiś kibel taki, jakiego ja nigdy w życiu nie widziałam, na jakieś takie papierowe worki i dla mnie to była trauma, nie wiedziałam, jak tego użyć. No i brudno było tragicznie, więc niestety jeszcze mamy dalej problem z tym ośrodkiem, bo oni teraz od nas żądają jeszcze trzydzieści euro za opłatę sprzątającą, bo podobno my zrobiliśmy bałagan, bo ze sobą nie wywieźliśmy, słuchajcie, śmieci, które powinniśmy wywieźć pięć kilometrów dalej. Więc niestety trzeba zwracać uwagę na te noclegi. Ten był akurat tani, bo kosztował, no tani, pięćset sześćset złotych kosztował, chyba pięćset sześćdziesiąt bodajże. Więc też może nie taki jakiś turbo tani, ale trzeba zwracać uwagę na takie rzeczy. Pozostałe już noclegi były spoko i w sumie też polecam takie rozwiązanie właśnie, żeby rezerwować na bieżąco, bo my też mamy to doświadczenie z poprzednich wakacji, jak wyjeżdżaliśmy w zeszłym roku czy na mm, ferie zimowe i wtedy też można dostać takie dobre noclegi w dobrej cenie, bo są oferty last minute, więc jak my byliśmy dwa lata temu w Czechach chyba sami z mężem, no to wtedy spaliśmy w czterogwiazdkowych hotelach z taką ceną, która była siedemdziesiąt procent taniej, więc to było bardzo opłacalne. Przekąski, które Wam pokazywałam, że zabieramy ze sobą w podróż, no to jak najbardziej się sprawdziły, no bo często też było tak, że nie mieliśmy co zjeść, nie mieliśmy jak zjechać, albo na przykład Mikołaj zasnął i nie chcieliśmy go budzić, więc wyciągaliśmy to, co mieliśmy ze sobą. Też korzystaliśmy z tych przekąsek, wybierając się na te spacery, żeby, bo bardzo dużo chodziliśmy, tam mniej więcej piętnaście dwadzieścia tysięcy kroków dziennie robiliśmy.
Więc trzeba było coś ze sobą brać na te nasze wycieczki i wtedy właśnie sprawdzały się te przekąski, czy tam jakieś rzeczy, które brałam też do pudełek, robiąc na bieżąco. Ale to też jest spoko rozwiązanie, bo te rzeczy w Polsce są zdecydowanie tańsze, no i też łatwiej coś znaleźć sensownego, no bo tam na miejscu to chciałoby się wszystko testować, ale też nie wiadomo, co to jest, nie wszystko dobrze smakuje. <clears throat> I takie produkty z dobrym składem, no to już jest trudniej znaleźć, bo trzeba sobie w sklepie tłumaczyć translatorem tekst, żeby wiedzieć, co w tym produkcie się znajduje. Z takich rzeczy must have do zabrania, no to myślę, że przede wszystkim jest odzież przeciwdeszczowa, bo takie małe kurtki, które wrzucicie sobie do plecaka, się sprawdzają, bo jednak ta pogoda faktycznie na Lofotach zmienia się cały czas. Jeśli jedziecie poza sezonem, kiedy jest właśnie ten lipiec, to polecam wziąć dużo ciepłych ubrań, bo myślę, że na sierpień to już tam będzie dosyć zimno. My byliśmy w takim okresie, że zajechaliśmy tam i mi było zimno, a byliśmy podobno w ładną pogodę i właśnie było ciepło. Maksymalna temperatura, jaką tam napotkaliśmy w dni, kiedy były piękne, to było dwadzieścia stopni, więc myślę, że na takie chłodniejsze dni to faktycznie trzeba wziąć ze sobą jakąś lekką kurtkę. Odzież sportowa, właśnie wiatroszczelna, wodoodporna, sprawdza się tutaj bardzo dobrze. Jakieś polary, dresy, żeby było wygodnie. I polecam właśnie tak się ubierać na ten wyjazd. Ja tam też się nie stroiłam specjalnie, brałam takie ubrania, żeby mi wszystko pasowało do wszystkiego mniej więcej. I później na tej bazie jakieś tam wybierałam swoje pseudostylizacje, bo to tak jak mówię, no bardziej chodziło o to, żeby mi było ciepło i wygodnie. Więc takie ubrania, które możecie założyć na cebulkę, no to tutaj jak najbardziej na tak. Z kwestii związanych z internetem, no to my mieliśmy swój internet. W telefonach mamy pakiet taki, że ja mam chyba szesnaście czy osiemnaście gigabajtów internetu w Unii Europejskiej i dla mnie to było za mało, bo wiecie, ja tworzę dla Was filmy, wrzucam dużo do internetu i to zjada te gigabajty w mgnieniu oka, więc ja powiedziałam już wcześniej, że musimy mieć swój internet, dlatego zakupiliśmy Starlinka. Jeśli chcecie kupić Starlinka, to polecam kupować go wcześniej, bo on przychodzi partiami. My zakupiliśmy go w styczniu i faktycznie cały zestaw mieliśmy dopiero w kwietniu, bo najpierw przyszedł jakiś kabel, potem przyszedł jakiś uchwyt, potem dopiero przyszedł Starlink i na tego Starlinka faktycznie czekaliśmy najdłużej. I wzięliśmy jakiś tam pakiet naziemny, on chyba kosztuje czterysta osiemdziesiąt, czterysta coś złotych kosztuje za miesiąc i można sobie wyłączać te miesiące do Starlinka, albo trzeba go zainstalować na dworzu, na dachu, albo właśnie widziałam w busach, w kamperach ludzie sobie kładli przed przednią szybę. My mamy akurat ten dach panoramiczny, więc kupiliśmy taki uchwyt na przyssawki i od środka go zamontowaliśmy i wszystko jak najbardziej działało. Natomiast zepsuł nam się kabel do tego Starlinka, jak jechaliśmy, bo chłopaki ktoś zahaczył wózkiem i ułamała się, słuchajcie, końcówka, bo on był podłączony w bagażniku. I był problem z tym, żeby ten kabel dokupić, bo w Norwegii takich rzeczy za bardzo nie było dostępnych, mimo że się wybraliśmy do większego miasta.
I tutaj specjalnie musieliśmy właśnie jechać do Narvika. Tam kupiliśmy inwerter. Ja nie wiem, jak to się ma do siebie, natomiast chłopaki uradzili, że takie będzie rozwiązanie dobre i będzie nam działało i faktycznie tak było. W Norwegii są też bardzo wysokie mandaty, więc polecam pilnować ograniczeń prędkości, bo też nawet jadąc już z Polski przez te kraje tutaj, Litwę, Łotwę i Estonię, to tam jest radar na radarze, trzeba na to uważać, bo można faktycznie sporo zarobić, jeśli trochę szybciej będziemy jechać, jeśli wybieracie tą drogę lądową. W Norwegii, w Finlandii też tych radarów jest sporo. Policji jako tako za bardzo nie ma, ale faktycznie ten system radarowy jest bardzo mocno rozbudowany, więc polecam wziąć to pod uwagę i pilnować tych ograniczeń prędkości. My mamy samochód z aktywnym tempomatem i jechaliśmy z tym asystentem, żeby on pilnował tej prędkości, bo wiecie, czasem się można zagapić i trochę przyspieszyć, a to byłoby niewskazane. Jeśli chodzi o same zwiedzanie, to też polecam nie planować wszystkiego dokładnie, bo jest to często zależne od pogody. Jest, tak jak powiedziałam, bardzo dużo miejsc do zwiedzenia w samym tym Stamsund, gdzie my byliśmy. Jest mnóstwo jakichś parków, jakichś takich łagodnych tras na góry, gdzie można iść. Mój brat właśnie chodził tam sobie sam. Można wynająć rowery, można wynająć łódki, można wybrać się na jakieś safari grabowe, które jest strasznie drogie. Safari, gdzie można zobaczyć orły, które też jest strasznie drogie. Z takich typowych atrakcji na tym wyjeździe, poza tym wioską Świętego Mikołaja, to my zdecydowaliśmy się tylko na Muzeum Wikingów, bo my też nie jesteśmy jacyś specjalnie muzeowi, ale no jednak Wikingów oglądaliśmy, generalnie to taki temat dla nas bliski, więc zdecydowaliśmy się odwiedzić to muzeum i ono było niezbyt drogie, bo tam chyba zapłaciliśmy dziewięćset dziewięćdziesiąt koron norweskich za cztery osoby, więc nie był to jakiś taki mega duży koszt, natomiast to muzeum moim zdaniem było dosyć słabe, bo my pojechaliśmy tam o godzinie jedenastej, gdzie muzeum jest czynne od dziesiątej i tam była opcja taka, co mówiłam Wam zresztą w poprzednim vlogu, żeby wykupić też kolację z wikingami. Tam koszt był już z kolei duży, bo to chyba wychodziło dwieście pięćdziesiąt czy trzysta złotych za osobę, jakoś już nie pamiętam dokładnie. I to trwało tylko godzinę, tam był jakiś drink w postaci, wiecie, tego ich piwa, czy tam miodu pilne, pitnego, czy czegoś takiego i potrawka z jagnięciny. Więc w sumie nie za dużo i my wybraliśmy samo zwiedzanie muzeum, więc na to się nawet nie zapisywaliśmy. W muzeum jak wchodzicie jest taki domek, później tam są eksponaty, jakaś taka sala właśnie, gdzie można to poprzeglądać. Dalej można iść do drugiego takiego domu, który jest takim skansenem i zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. Dużo jest terenu zielonego, są jakieś dziki, na które można popatrzeć, są konie, natomiast te zwierzęta to też jest nic takiego nowego, bo jadąc przez Finlandię czy przez Norwegię, to można tej zwierzyny spotkać naprawdę dużo na drogach. Z reniferami to na Nordkapie można się było ganiać, więc No my mieliśmy już dosyć tych wrażeń. Z takich atrakcji innych można tam się było przepłynąć łódką, ale jak my poszliśmy, to się okazało, że tam jeszcze nikogo nie ma do płynięcia tą łódką i nie było wiadomo, kiedy w ogóle ktoś się pojawi z obsługi, więc nie wiedzieliśmy, ile trzeba by było czekać i zrezygnowaliśmy z tej atrakcji. Można też było postrzelać z łuku, z tego skorzystaliśmy, porzucać jakimiś takimi toporkami, więc to też chłopaki sobie porzucali dla rozrywki i w sumie to tyle. Takie bardziej pospacerowanie po tym terenie, ale tam jest, tak jak mówiłam, bardzo dużo innych terenów zielonych, które są darmowe, po których też można spacerować. Tak więc myślałam, że to będzie taki krótki film, a chyba gadam dosyć długo, bo już mi zaschło w gardle. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o ten materiał, który dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące właśnie tej Norwegii, tego wyjazdu, to dajcie znać w komentarzach, będę odpowiadać na bieżąco. Tymczasem Wam za oglądanie tego filmu bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.